Zadebiutowała Pani pięć lat temu jako radna miejska. Nie bała się Pani kontrowersyjnych tematów, zwłaszcza na sesji, tak? Myśli Pani, że tym stworzyła Pani sobie jakąś taką popularność?
Myślę, że no, pewnie tak. No niewątpliwie bardziej jestem może rozpoznawalna, ale nie czuję się na pewno gwiazdą, na pewno nie. No, praca, praca na rzecz samorządu jako osoba publiczna, no, no niestety daje nam taką możliwość, że bycia bardziej widzialnym w mediach, ale są dobre i złe strony, wiemy o tym dokładnie, także jest i krytyka, i pochwała, ale tej krytyki też nie zabraknie. Krytyka też, jak gdyby dobra krytyka konstruktywna potrafi nam wpłynąć na nasz rozwój i, i zmieniać pewne postępowania i myślę, że wszystko w życiu jest potrzebne. Tak jak potrzebna jest opozycja w każdym rządzie, tak, tak i krytyka jest potrzebna.
Proszę powiedzieć teraz o współpracy. Czy, czy, czy zakłada Pani współpracę z, z posłem Lechem Kołakowskim przy jakichś wspólnych inicjatywach, wspólnych przedsięwzięciach?
Uważam, że no, współpraca powinna być wśród wszystkich posłów ziemi łomżyńskiej, ale nie tylko. Powiem szczerze, już myślałam o tym, że tak naprawdę ta współpraca powinna być szeroka i dotyczyć też innych posłów innych ziem w kraju, ponieważ może to wpłynąć na jakieś różne kontakty, które pomogą nam się rozwinąć tutaj w, w naszym regionie. Także jak najbardziej współpraca. Jestem otwarta na współpracę z panem posłem Lechem Antonim Kołakowskim.
Proszę jeszcze powiedzieć, w jaki sposób wyobraża sobie Pani to swoją działalność już na arenie tej ogólnopolskiej?
W tej chwili trudno sobie wyobrazić czegoś tak do końca, czego się nie zna. Ja się szybko uczę. Chciałabym zrobić dla tej, tego kraju jak najwięcej. Myślę tak naprawdę o ojczyźnie, o, o obywatelach tego kraju. Przyświeca mi taka myśl właśnie, a nie osobiste korzyści. I myślę, że to jest przede wszystkim istotne. Jest, jestem przede wszystkim pracowita i uczciwa. Nie mam zamiaru wykorzysta- wykorzystać tej pozycji dla celów osobistych. Tylko idę, jestem nastawiona zmieniać kraj, zmieniać Polskę na, na te dobre zmiany, na to, na co czekają Polacy i czekali tak naprawdę dwadzieścia pięć lat, bo sami panowie wiecie państwo, że dwadzieścia pięć lat samorządności to tak naprawdę dwadzieścia pięć lat rozkradania i niszczenia naszego kraju. I myślę, że przyszedł taki czas na odbudowę i ona się zacznie i zmienimy Polskę. Prawo i Sprawiedliwość zmieni Polskę na dobrą Polskę.
Czego można życzyć nowej Pani poseł?
Czego? Jak zwykle ja życzę wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze, tego nie można kupić. Szczęścia, miłości takiej szeroko pojętej, cierpliwości.
I sukcesów, sukcesów, takich sukcesów, które się przełożą na naszą ojczyznę, nasz region, na nasze miasto. Także to jest najważniejsze.
A w jaki sposób chce pani połączyć tą funkcję posła ziemi łomżyńskiej z funkcją matki i też pielęgniarki?
Szanowni Państwo, przez ostatnie pięć lat pracowałam jak w samorządzie. Pracowałam w szpitalu na pełnym etacie. Miałam zajęcia na Państwowej Wyższej Uczelni w Łomży, Informatyki Przedsiębiorczości. To były trzy etaty tak naprawdę, a czwarty to był dom. I myślę, że jestem tak dobrze zorganizowana, że sobie poradzę. Na pewno sobie poradzę. Mam świetne dzieci. Dzieci mają też ojca i razem wspólnie damy radę na pewno.
A czyli rozumiem, że pani bierze urlop też bezpłatny, tak?
Oczywiście nie ma innego wyjścia. No ja muszę, jestem zmuszona wziąć urlop bezpłatny, ale nie chciałabym pozostawić swojego zawodu. Jeżeli to będzie formalnie i, i prawnie możliwe, chciałabym mieć zajęcia na uczelni i przygotowywać y, y, przyszłe pielęgniarki, pielęgniarzy do zawodu. Jeżeli to będzie możliwe, tak to zostanie. W jakiejś przynajmniej części chciałabym pracować jeszcze zawodowo, jeżeli oczywiście prawnie będzie to możliwe.